Też nic konkretnego i kamera numer cztery. O, tu przyjechał samochód. O! To była skała? Mi to wyglądało na to, że skała wysiadła z samochodu. No cóż. Trochę to dziwne. Ale <laughs> może rzeczywiście skała wysiadła z... Ten kosz. Być może rzeczywiście skała wysiadła z samochodu. Nie, tu już nic. Zabraliśmy ze sobą to, co było... O! Coś tu się żarzy. Więc to też jakby resztki skały. Zabraliśmy ze sobą to, co było nam potrzebne, czyli baterię i papier. Poszukajmy Emmy. Tym właśnie teraz się powinniśmy zająć. Emma, Emma, gdzie może być Emma? Skierujmy się w, w stronę budki telefonicznej i dalej. Tu z prawej strony, o właśnie w tym miejscu, strach na wróble. Nie będziemy mieli z nim do czynienia na szczęście. Ale można się skierować tutaj i proszę, Wincy. Niestety zostało z niego coś takiego. To nie wróży dobrze. Można tędy przejść dalej, skierować się. Więc skierujmy się prosto. O, tutaj w prawo jakiś ptak sobie lata. I tam widzimy światła jakieś, więc tam prawdopodobnie stacjonuje Emma. Rzeczywiście. No, tym razem nie trzeba już zapisywać tego numeru. Już bez przesady. Wchodzimy do środka. Wincy to jest pies. Nazwisko psa. Nazwisko, no. Yy, tak się wabi pies naszej koleżanki, którą szukamy. A tu mamy wykrywacz metali. Znaczy, wykrywacz metali mamy tutaj. Będziemy musieli go zamontować, ale to za chwilkę.
Co tu jeszcze możemy sobie popatrzeć na zdjęcia Emmy. Podręcznik wykrywania metali. A to taka historia i praktyka. W zasadzie do czego służy? Żeby zawsze wykopywać, gdy wykrywacz coś sygnalizuje, no. Takie tam rzeczy. Nie trzeba koniecznie tego szukać. No, jak się samemu gra, to warto to przeczytać, bo warto wszystko czytać, co twórcy nam zademonstrowali, bo na tym polega przecież gra. Nie tylko na tym, żeby po łebkach przejść, ale żeby jakoś się zaznajomić z fabułą, wczuć się to wszystko. Wpisz hasło. Hasłem, moi drodzy, jest właśnie imię psa. Wincy, ale z dużej literki. Hasło prawidłowe. To jest Wincy. Bardzo fajny piesek. Przeglądarka internetowa. Wprawdzie jest brak połączenia z internetem, ale stro- strona domowa w wersji offline, można na nią wejść. Hear local sounds on the air. Dobra, no takie głupoty, dzień dobry. Nazywam się Machery i będę puszczać wam najpiękniejsze melodie na całym południowym zachodzie. Nadajemy schłostanego wiatrem Winnebag- Winnebago tuż pod Barrow Hill, czyli to nie jest konkretnie Barrow Hill. No. Ma dla nas cztery kawałki, nic, co by nam się przydało. I tutaj mamy ulubione strony internetowe Barrow Hill Radio, no to właśnie to, co widzieliśmy przed chwilą, Mountain Cake. Proszę, ciasteczka, ale nie przetłumaczono tego. <laughs> Widocznie nie chciało się naszym specom od lokalizacji tego tłumaczyć, a szkoda, no takie rzeczy powinni tłumaczyć. Strona internetowa eBidding. No i prezentacja produktów, które akurat przetłumaczyli, proszę, jak na eBayu. Licytującym jest, nie, sprzedawcą jest Scotch Sales. Whisky, no to bym sobie, no nie, nie będę nikogo namawiał do picia whisky, ale kto chce, niech sobie zamówi, niech sprawdzi, czy istnieje taka strona eBidding. Hmm. Kolejne rzeczy, o tu o wykrywaczu metali mamy. Czy jest drogi, czy nie? cztery dwadzieścia L? L, co to jest L? Co to jest L? O, przygody Charlie'ego Clowna. No nic tu nie osiągniemy. O, prognoza pogody. Proszę bardzo. W poniedziałek, dziś jest u mnie wtorek, sześć stopni Celsjusza.
Ryzyko deszczu przez cały tydzień, więc pogoda niezbyt ładna. I tu mamy nazwy. Aspiryna, substancje chemiczne. To są ich takie nazwy medyczne, czy nazwy chemiczne właściwie. A to są nazwy zwyczajowe. Co jest nam potrzebne? Mm, bo mieliśmy jakieś tam nazwy. Zobaczmy, czy one tutaj są, czy nie. Mieliśmy dwójka, co jest w dwójce, w trójce. Melanogrammus aglefinus. Czy jest coś takiego tutaj? Jest, widzicie, łupacz. Czyli dobrze wiedzieć, że to Melanogrammus aglepinus to jest łupacz. Mhm, dobra. I co było jeszcze? Gadidae gatunek. Zobaczmy, czy jest taki gatunek tutaj, czy nie ma takiego gatunku. Jest, rodzina Gadidae to są dorszowate, czyli to są no ryby. To są ryby. Łupacz też, no dorszowate. Czyli jedna z ofiar to będzie ofiara z ryb. I do tego nam były potrzebne właśnie te nazwy, które były w tych, w tej notatce dotyczącej tych odkrywek. I co jeszcze? Jeszcze mieliśmy Quercus. Zobaczmy, czy coś takiego tutaj jest, czy nie. Tu nie ma. Jest, gatunek Quercus to są dęby. Więc troszkę tłumaczenia, prawdopodobnie z łaciny na polski język. I coś jeszcze mieliśmy, czy już nic, już chyba nic. Wszystkie nazwy znamy. I tyle. Nie, jeszcze Hordeum, przepraszam, Hordeum vulgare było. Jeszcze Hordeum vulgare, więc sprawdźmy, czy jest coś takiego. Hordeum vulgare, tutaj nie ma, tutaj nie ma. Hordeum vulgare to jest jęczmień. Więc będzie nam potrzebny jęczmień. Więc no, macie tutaj dobry przykład na to, że notatki się przydają. Dzięki nim wiadomo, co zrobić.
A teraz przeczytajmy sobie blog Emmy. dwudziestego pierwszego września. Nawet Emma bloguje, jak się okazuje. dwudziestego pierwszego września. Każdego dnia, w którym przybywam do Barrow Hill, spodziewam się zobaczyć mój wóz kempingowy tonący w bagnie. Odkąd przywrócono bieg starej rzeki, cała okolica wydaje się stopniowo osiadać. Każdego dnia coraz bardziej rozpadają się stare ruiny. Wkrótce mroczne wody bagien pochłoną na zawsze stary kościół. Wincy jest dziś bardzo pobudzona, czyli to suczka. Zatrzymałam się na stacji benzynowej i po szybkim spacerze do kurhanu i z powrotem kupiłam jej babkę. Wincy chyba nie przepada za słodyczami. Może wolałaby każdego dnia, czemu z dużej, w którym... Może wolałaby przecinek, a dalej jest nowe zdanie. Dobra, każdego dnia, w którym przybywam do Barrow Hill, spodziewam się zobaczyć mój wóz kempingowy tonący w bagnie. To już było. To już było, no. Jakiś tu błąd tłumaczenia. Dwa razy jest to samo. No nic, przewińmy w dół. Może wolałaby, żeby to ciasto miało na wierzchu małe psie herbatniki zamiast czekoladowej posypki. W końcu dowieźli wykrywacz metali, który zamówiłam przez internet. Wiedziałam, że nie będzie baterii, ale myślałam, że załączą do tego cholerstwa chociaż instrukcję montażu. Nie wiem, czemu to kupiłam. Chyba przez to całe archeologiczne zamieszanie wokół wzgórza przez chwilę poczułam gorączkę złota. To musi być zaraźliwe. Natomiast okazało się, że wcale nie potrzebowałam wykrywacza metali. Gdy byłam wcześniej przy kamiennym kręgu, zauważyłam, że archeologie wła- że archeologowie właśnie zrobili wykop w samym kurhanie. Nie mogłam się powstrzymać i zajrzałam, kiedy nikogo tam nie było. Wiem, że nie powinnam, ale nie mogłam sobie odmówić. Nie sądziłam, że cokolwiek znajdę. Grzebałam sobie obcasem w ziemi i nagle znalazłam jakiś artefakt. Cokolwiek to jest, jest ciężkie. Przedmiot ten ma kolor matowego brązu i wyryte na powierzchni wzory. Wygląda tak, jakby odłamał się od czegoś większego. Jedna krawędź jest gładka i zakrzywiona. Powinna była zakopać to z powrotem albo oddać jednemu z archeologów, ale wrzuciłam to do torebki i szybko odeszłam. Właśnie do kamiennego kręgu przybyły jakieś dzieciaki. Machają transparentami z napisem zatrzymać wykopaliska. Mam nadzieję, że mnie nie widzieli. Niegrzeczna Emma. Po cholerę komu wykrywacz metali. Dobra, wracam do nudniejszych spraw. Muszę nagrać nowe reklamy na odtwarzacz D A T, żeby mieć je gotowe na wieczorną audycję. Aha, i wybrać trochę nowych utworów, więc lepiej się zabiorę do roboty. Papa blogu. Czyli mamy jeden wpis na blogu.
Czyli coś znalazła Emma. Jakiś przedmiot koloru matowego brązu, na którym wykryte były wzory i miał gładką i zakrzywioną krawędź. A ciekawe, co to takiego było. Teraz zobaczmy sobie na te taśmy. Przesłuchajmy. Są taśmy radiowe, które puszcza Emma.
B H R piętnaście trzydzieści.
Więc tak właściwie audycja może się sama prowadzić. Wystarczy sobie zapętlić, puszczać po kolei te taśmy. Dobra, spójrzmy na drugą taśmę. Tu jest coś dziwnego, jakieś dziwne dźwięki, zwróćcie uwagę na to. Podobne słyszeliśmy w budce telefonicznej, blisko początku gry. A tu, tu jest muzyka, całkiem fajna, podoba mi się muzyka w tej grze.
Słuchacie fantastycznego radia B H R.
Choć jest dość oszczędnie dawkowana, głównie w tych audycjach Emmy. Ale dobrze, to też nie jest dobre, kiedy gra jest przeładowana muzyką, kiedy ta muzyka nie jest zgodna z wydarzeniami, które się na ekranie dzieją, a tutaj jest wszystko w porządku.
Fantastyk B H R piętnaście trzydzieści. Ze szczytu świata fantastyczne piętnaście trzydzieści.
Więc za udźwiękowienie jak najbardziej Barrow Hill chwalę.
Najsłodsze dźwięki z B H R. Radio Barrow Hill piętnaście trzydzieści.
Dubbing jest już mniej przekonywający, ale jest w porządku według mnie, no, znaczy no przyzwoity. Nie zepsuli jakoś bardzo tego.
Ze szczytu świata fantastyczne Barrow Hill Radio. Słuchacie fantastycznych dźwięków radia B H R.
No i to, tak jak mówiłem, to są wszystko, oprócz tej drugiej taśmy, reszta to są nagrania radiowe. Może wytłumaczę się z tego, że powiedziałem przekonywający, bo teoretycznie w większości się wydaje, że przekonywujący powinno być, ale formą poprawną jest przekonywający. To taka tylko dygresja. Tu mamy wykrywacz metali. O, i musimy złożyć go w jedną całość. Tu mamy element, którego nie możemy poruszyć, pozostałe możemy zamontować w odpowiednim miejscu. O, to tutaj, to po drugiej stronie. To z tej strony, a z tej strony będzie to. Tylko, no, trzeba trafić w odpowiednie miejsce. Niestety to nie jest najlepiej według mnie wykonane, no bo o, tak trzeba przyczepić. Ale czy jest dobrze wykonane, czy nie, to najważniejsze, że działa.
Tutaj wkładamy teraz baterię i zabieramy wykrywacz metali. Mamy go już w tym miejscu i będziemy go mogli używać. Coś jest jeszcze tutaj? Nic tu już nie ma. Emmy też nie ma. Nie ma jej psa Winseya, y, suczki Winsey. Więc no, pora opuścić to miejsce i może przeszukać teren. Ponieważ no, nie zabraliśmy, nie bez powodu zabraliśmy wykrywacz metali. Tu jest takie jedno miejsce, które trzeba znaleźć. O, chyba tutaj właśnie jakaś kapliczka. Jakaś kapliczka, ale no co w związku z tym? Włączmy może ten wykrywacz. Nic. Na razie żadnego sygnału nie ma. Może po drugiej stronie. Hmm. I widzimy. Przesunęło się w prawo. Wskaźnik się przesunął. Odsuwamy kamienie. Aj, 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 aj. Odsuwamy kamienie i mamy taki kursor. To znaczy, że jakiś przedmiot. Musimy tu zadziałać przedmiotem. Jest. Zadziałaliśmy kielnią czy szpachelką i jest element jakiegoś, nie wiem, artefaktu. I kolejna notatka. Przeczytam ją. On szlocha z głębi ziemi, śniąc swój czarny sen. Nasza nowa wizja świata nie była częścią zawartego z nim przymierza. W dawnych czasach był z nas dumny, czciliśmy jego imię, rozumieliśmy sposób życia w zgodzie z ziemią. Pod jego nieobecność składaliśmy ofiary, aby okazać, że strzeżemy jego darów. Rytuał przechodził z pokolenia na pokolenie. Szanowaliśmy prawdę i dbaliśmy o ziemię, których łaskawie nam doglądał. A potem zapadliśmy jednak w ignorancję i dziś on patrzy na nas ze smutkiem pełnym żądzy zemsty. Też wytłumaczę się z tego może, że staram się jednak okazywać emocje przy czytaniu, bo według mnie przynajmniej tak powinno się czytać. Wiem, że może no nie jest to wykonane przeze mnie najlepiej, chociaż staram się to robić najlepiej jak umiem. A zawsze czytałem dość nieźle.
Ale według mnie tak się powinno czytać, ponieważ jeśli coś czytamy, to jeśli czytamy jakiś utwór, czy składający się z dialogów, to te dialogi powinniśmy, czy z wypowiedzi, czy z uczuć jakiejś osoby, to powinniśmy tym czytaniem starać się przekazywać to, co ta osoba miała do przekazania. Oczywiście pomyliłem drogę. No więc dlatego ja staram się jakąś odpowiednią tonację mojej barwie głosu, moj-, mojemu głosowi nadać. Czy mi się to udaje, czy nie, to już możecie oczywiście swoje opinie na ten temat mi przedstawiać. Ja chętnie posłucham wszelkiej krytyki, jeśli taka będzie. Bo byłoby miło mi, gdybyście też czasem skomentowali, powiedzieli, co wam się nie podoba w tych nagraniach, co wam się podoba, co być może zmienić. To też, bo wiadomo, nie jestem nieomylny, ja tu realizuję jakąś swoją drogę, ale miło by było wysłuchać też waszych uwag. Dobra, trochę na koniec sobie pofilozofowałem, ale już posunęliśmy się trochę naprzód. Teraz będziemy składać ofiary. A tych ofiar będzie sporo. Połowa gry to jest składanie ofiar, można tak powiedzieć. W każdym razie, no, wyłączmy już ten wykrywacz metali. Doszliśmy już do tego momentu i dziękuję wam za oglądanie i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków, bo gra jest fajna. Zachęcam też do samodzielnej rozgrywki, do kupienia gry. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!